W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Beast Peach Perfect. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę serii, jest to Beast. Zawartość alkoholu jest to sześć procent. Napisany smak jest to perfekcyjna brzoskwinia. Informacja, że alkohol jest dla osób pełnoletnich. Skład produktu. Pojemność to trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów. Historyjkę Monstera. Kod kreskowy. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, on taki pomarańczowy kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No smakuje to niemal identycznie jak Monster Ultra Peach King. Z tą różnicą, że tutaj posmak alkoholu jest wyczuwalny, a w tamtym nie jest. No jest on, nie wiem, mocniej wyczuwalny niż w innych Beastach, ale nie, nadal to nie jest jakoś wiadomo jak mocno. Tutaj macie cena jest dwadzieścia siedem złotych plus koszt dostawy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma słodkawy brzoskwiniowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. sześć i pół na dziesięć. I na dzisiaj to koniec i pa pa!